Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
No elo, ostatnio osoby podsunęły mi pomysł. Robiłem kiedyś tam z wojami tymi, co dają niby dziesięć procent więcej, e, dziesięć procent więcej do ulepszenia. Dlatego też postanowiłem sprawdzić, czy teoria pod tytułem, że bodzie jednak są lepsze, jest coś warta. Ta sama liczba bodzi co tamtych i zobaczymy, jaki będzie rezultat. Oczywiście próba jest ulepszenia na plus dziewięć. Zaraz sami zobaczycie, jaki jest tego rezultat. Co do ilości kryształów, tam jest dwa tysiące tam coś. Ich nie jest za dużo. Dzisiaj robiłem, kupiłem kilka, chyba sześćset kupiłem, więc jest dosyć ok. Runiczny mieczyk. Ach. Na privach to już widziałem go w różnej postaci i powiem wam, że od broni ze średnimi, po inną nazwę, po inny w ogóle D M G, inne bony, wszystko jest zmienione. I tak większość stwierdzi, że to na pewno jest priv, bo kto by na P L-u ulepszał bodziami runiczny miecz i jeszcze jakieś dziwne ulepszacze były, prawda? Ja wiem, wiem. Ale nazwę serwera, jak zawsze mogę wam powiedzieć, że macie w prawym górnym rogu. Ha, jest niedziela. Hmm, co z tego? Niestety niedziela pod znakiem deszczu, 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 więc to jest w ogóle koszmar, nic nie można zrobić, nie można iść nawet na rower czy cokolwiek. Ach, a szkoda. Można iść potem na piwo. O, tak powiem. Co do ulepszania, no widzicie, nie jest na razie za fajnie. Mam nadzieję, że wam się spodoba efekt końcowy, bo mi się bardzo spodobał. A, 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 gdzie przełączysz? Gdzie? Widzę wszystko. No. Co do expa. Jutro wam pokażę jeden fajny motyw. Ile musiałbym expić na mapie sto pięć, nie, dziewięćdziesiąt plus, by wbić dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom. Przy non-stop sto procent expa, czyli bym musiał mieć P D z I S i P D z lasu, więc to by było dosyć ciekawe doświadczenie i myślę, że większość z was by pewnie chciała takie doświadczenie, ale kto by chciał tak expić? Chociaż mój exp to wygląda mniej więcej coś takiego, że yy, Odpalam ostrze. Odpalam zbroję i strach. Wsiadam na konika. Enter. Windows. <laughs> I niech expi. No taka jest niestety teraz zasada sury, prawda? Ale powiem wam, że całkiem się fajnie tak expi, bo ja wchodzę co jakiś czas, podnoszę odłamki energii i tak naprawdę w godzinę mogę wydropić tych sto odłamków energii i wbiję sobie z dziesięć K K. Więc to jest jakieś tam, wiecie, rozwiązanie. No dobra, wiem, że będę bił niby tym tempem w sto czterdzieści dni ten dziewięć dziewięć, ha. Ale jeszcze, wiecie, przyjdzie dzień, w którym mi się nie będzie chciało wejść, nie będzie mi się chciało dropić, więc to trochę dłużej potrwa. Nie, powiem tak, pójdę kiedyś po expie wreszcie, bo nie ma co się lenić. O, widzicie, i zabrakło mi chyba. Nie, jeszcze nie zabrakło. O mamonę chodzi. O, teraz mi zabraknie. No, nie spodziewałem się, że aż taki rezultat będzie, naprawdę. Trzy bodzie zostały, więc sami możecie doliczyć, jaki plus może być maksymalnie. Maksymalnie powiedziałbym, taki plus może być, ale nie oszukujmy się, maksymalnie plus będzie właśnie taki. Podobało się, polub filmik. Nie wiem, dobijemy do tysiąca polubień, będzie kolejna próba. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło w tą ponurą dosyć niedzielę. Do zobaczenia.